Premiera Suikoden dwa H D Remaster Dunan Unification War wywołuje w społeczności graczy falę entuzjazmu pomieszaną z nutką ostrożności. Wiele osób wyraża głęboką nostalgię z deklaracjami, że nie mogą się doczekać, aby ukończyć grę po raz setny. Świadczy to o niesłabnącej popularności oryginału. Gra jest często wychwalana nie tylko jako jedna z ulubionych, ale jako jedna z najlepszych w historii, nawet przez osoby, które zazwyczaj nie przepadają za J R P G. Fabuła jest konsekwentnie uznawana za fenomenalną, co jest kluczowym powodem jej trwałego dziedzictwa. Remaster wywołał dyskusję na temat konkretnych elementów. Kultowe pozy Flick i Viktora są uważane za wyjątkowo stylowe, co podkreśla dbałość o szczegóły wizualne, które fani tak cenią. Wysokiej jakości zremasterowana wersja utworu otwierającego jest chwalona za uwydatnienie misternych warstw instrumentów, co budzi nadzieję na pełne wydanie motywu wojennego. Panuje ogólne pragnienie ponownego zanurzenia się w bogatym świecie i historii. Niektórzy nie mogą się już doczekać i odliczają tygodnie do premiery. Społeczność nie podchodzi do premiery bezkrytycznie. Niektórzy chcieliby dodatkowych opcji, takich jak możliwość konwojowania postaci wymuszonych fabularnie, co pokazuje znajomość mechanik gry. Pojawiają się życzenia dotyczące ulepszonych portretów na wzór innych remasterów. Oprócz wzmocnień doceniane są też oryginalne elementy audio z uznaniem dla połączenia chóru zachodniego z koreańskimi i indyjskimi solówkami wokalnymi. Dźwięk niektórych ataków jest wręcz wyryty w pamięci wieloletnich graczy. Pojawiają się pomysły, aby rozszerzyć świat Suikoden poza grę, na przykład poprzez serial na Netflixie inspirowany animowaną adaptacją Castlevanii. Świadczy to o głębokiej więzi fanów z tym uniwersum i chęci zobaczenia go w nowych formatach. Podobne pragnienia wyrażane są w kontekście kolekcji Suiko Gaiden. Wielu graczy ekscytuje się ponownym pojedynkiem z Luką Blightem. Jest on traktowany jako prawdziwe wyzwanie i jeden z głównych powodów do ponownego zagrania. Pojawiają się pytania o to, na czym dokładnie polega proces remasteringu i obawy, że może on nie spełnić oczekiwań. Niektórzy obawiają się, że remaster jest niskobudżetowy i wygląda gorzej niż oryginalna wersja pikselowa. Długi czas oczekiwania na port z P S jeden jest również przedmiotem dyskusji.
Niektórzy liczą na funkcję New Game Plus. Brak dubbingu jest kolejnym tematem, zwłaszcza w kontekście nowszych tytułów. Pojawiają się pytania, dlaczego nie zrekonstruowano oryginalnych ilustracji. Wypowiadane są też bardziej sceptyczne opinie. Pojawia się wątpliwość co do jakości remastera i wrażenie, że zwiastun nie wzbudza pewności. Niektórzy uważają, że oryginalna gra była przeciętna i zastanawiają się, jak bardzo remaster ją zmienił. Pojawiają się podejrzenia, że komentarze są zaśmiecane przez boty. Mimo tych obaw, wielu graczy i tak zagra w ten tytuł w dniu premiery, pragnąc ponownie przeżyć klasyczną historię. Widać tu mieszankę oczekiwania, nadziei i lekkiej niepewności, co odzwierciedla silne emocje, jakie Suikoden dwa wzbudza od lat.